Jesteśmy na targach Euro-Reklama w Poznaniu. Przechodzimy po pawilonie numer 5 i nagle małe zdziwienie, Poczta Polska, zupełnie nowa wizualizacja, bardzo ładne stoisko, jest z nami pan Karol. Panie Karolu, co skłoniło was do obecności na tej imprezie?
No cóż, na pewno rosnąca konkurencja i z tym, że firma się odświeża, jak widać, nowe logo. Wprowadzamy nowe usługi, czyli przesyłkę biznesową. Przede wszystkim proponujemy tutaj na targach reklamy wydruki materiałów marketingowych przede wszystkim w naszych ośrodkach poligraficznych, których mamy kilka rozsianych w całej Polsce.
Idealne miejsce, z idealnym produktem, z idealną firmą w tym momencie.
Tak, ogólnopolską.
Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Mam nadzieję, że również zaskoczeni będą wszyscy odbiorcy i potencjalni wasi klienci. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.